Cześć! Miło znów Cię widzieć. Dzisiaj zrobimy sobie makijaż dzienny kosmetykami, które kupiłam w Eveline oraz tymi, które znajdowały się w Mystery Boxie. Zapraszam Cię do oglądania dalej. Moja buzia już jest nawilżona. Nałożyłam również podkład Healthy Mix z Bourjois. Używam tego podkładu ze względu na to, że mam suchą skórę, a on jest naprawdę bardzo przyjemny, ma bardzo fajną konsystencję, ładnie się rozciera, ładnie się wklepuje. Brwi również sobie już podkreśliłam i zrobiłam to kredką z Eveline. Naprawdę bardzo fajna kredka. To jest ta, o której w poprzednim filmiku mówiłam, kiedy otwierałyśmy Mystery Boxa. I jej kolor, bo to jest chyba taki brown, zaraz, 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 soft brown, to taki kolor, który mi odpowiada. Spójrz proszę na mój odrost, widzisz? Więc jest odrost bardzo, kolor brwi, kolor tej kredki jest bardzo podobny do mojego odrostu, to znaczy nasady włosów, żeby ładniej zabrzmiało. Dzisiaj planuję pójść w rozpuszczonych włosach, więc nie będę musiała na uszy nakładać podkład. Możemy sobie uszy darować po prostu. Podkład mam nałożony. Teraz troszeczkę może inną kolejność wprowadzę akurat w tym odcinku. Pomyślałam, że zrobię sobie teraz obsypkę, a obsypkę zrobię tutaj z Wibo, z pudru transparentnego z Wibo, ponieważ będzie mi wygodniej aplikować cienie. Obsypka delikatna. Muszę pamiętać o tym, że jest to makijaż dzienny, więc nie chcę, żeby on był przerysowany, a przede wszystkim nie chciałabym, żeby było widać bardzo, że jestem umalowana. Więc wszystkie kosmetyki, jakie będziemy nakładały, będziemy je nakładać w niewielkich ilościach. Po prostu powiedzmy jeden raz, jedną warstwę, czy góra dwie warstwy, żeby makijaż był przyjemny dla oka, ale żeby nie był taki bardzo wyrazisty, ponieważ to sprawi, że no taki będzie mało naturalny, prawda? A jednak zależy nam na tym, żeby makijaż dzienny, który widać w świetle dziennym, a wiemy, że światło dzienne jest dosyć mocne, żeby on wyglądał jak najbardziej przyzwoicie, jak najbardziej naturalnie. Ok, trochę jakąś tam niewielką obsypkę mam, dużo jej nie dawałam, ponieważ mam nadzieję, że cienie mi się nie osypią. Teraz nałożymy sobie korektor i właśnie tutaj z korektorem miałam pewien problem, ponieważ w Mystery Boxie otrzymałam korektor, który wydaje mi się, że jest dla mnie ciut za ciemny. No możemy go nałożyć dzisiaj, zresztą sama się przekonasz, zobaczysz, jak on wygląda na mojej skórze.
Zrobię takie dwie kropeczki, nie będziemy dawać grubej warstwy korektora. Na razie nałożymy go tylko na powiekę górną ruchomą i nieruchomą. Robię to palcem, przyklepuję, żeby mniej więcej warstwa była w miarę równa. Troszkę rozcieram, trochę przyklepuję i wyprowadzam pod łuk brwiowy. Dlaczego ważne jest to, żeby korektor był równo rozprowadzony? Jeżeli korektor jest rozprowadzony równo, to później równo przyjemnie rozprowadzają nam się cienie. Po prostu pędzel po powiece płynie wprost i nie trzeba jakoś <laughs> dużo machać nim, żeby te cienie fajnie po prostu się blendowały. Oczywiście będziemy jeszcze nakładać na ten korektor cień taki beżowy w kolorze skóry, żeby nasze cienie nam się jeszcze lepiej rozblendowały. Teraz z drugiej strony. Podług brwiowy. Ok. Mając już tak troszkę więcej lat, nie będąc nastolatką oczywiście, może tak powiem, musimy liczyć się z tym, że korektor może nam wejść w zakamarki pomiędzy skórę, czyli w tak zwane zmarszczki. Chciałam nie używać tego słowa, no ale jakoś tak samo wyszło mi z ust. I właśnie wtedy można sobie jeszcze raz przyklepać palcem, czy zdjąć tą nadmierną ilość korektora, żeby można było po prostu później aplikować cienie. A propos cieni, tutaj te dwie paletki mam. Mam tą paletkę z Eveline Burn i mam paletkę Nude Shocking. I teraz tak, jeżeli chodzi o paletkę Nude Shocking, to tutaj cienie są takie bardziej, powiedziałabym, no dzienny też jak najbardziej makijaż można wykonać nimi. One są trochę mieniące. Dzisiaj wolałabym, żeby jednak ten makijaż był pastelowy, troszeczkę tylko rozświetlimy sobie wewnętrzny kącik oka i zrobimy to być może właśnie cieniami z tej paletki, ale jakoś tak bardziej przyznam, że na dzisiejszy dzienny makijaż przemawia do mnie paletka Burn. I otworzę ją. Sama zresztą spójrz na cienie, które się tutaj znajdują. One są matowe, takie w kolorach cielistych, delikatne brązy, beże i właśnie chyba tymi się pomalujemy. Na górną powiekę nieruchomą nałożymy cień, który będzie beżowy. O, może nawet ten. Nie wiem, czy dobrze go widać tutaj do kamery. Trzeci od góry z lewej strony. Nałożymy ten cień kolistymi ruchami, <clears throat> tak żeby nam się fajnie cienie rozblendowały.
Po nałożeniu cienia beżowego na górną powiekę nieruchomą, teraz będę chciała nałożyć cień. Tutaj już użyjemy innego pędzelka. Będzie to taki dosyć płaski pędzelek. Jeszcze tutaj miałam taki jeden, tylko oczywiście gdzieś mi się... O, jest. Okrągły. Nim będziemy rozcierać w linii bananowej, na łuku bananowym. Natomiast teraz nałożymy sobie cień taki ciemniejszy, który będzie budował nam łuk bananowy. Czyli to załamanie między powieką nieruchomą a powieką ruchomą. Pamiętajmy, że to załamanie nie znajduje się tutaj, o, w miejscu w połowie oka, tylko to załamanie znajduje się ciut wyżej. To jest tak zwany łuk bananowy i ten łuk bananowy warto podkreślić, żeby stworzyć taką głębię na powiece. I zrobimy to tym cieniem. O, tu, tym, właśnie tym. Na razie nałożymy. Spójrz, jest on delikatnie brązowiutki. Naprawdę, ten makijaż dzienny nie będzie makijażem intensywnym. To będzie delikatny makijaż, w którym spokojnie możesz udać się do pracy, na zakupy. Będzie on wyglądał tak, jakbyś nie była pomalowana. Na razie go nakładam na jedno i drugie oko jednocześnie, po to, żeby teraz wziąć pędzelek taki okrągły. To nie jest, ten pędzelek włosie ma dosyć zbite. I tym pędzelkiem rozetrzemy sobie delikatnie granice. Tak jak mówię, to wszystko jest bardzo delikatne. Makijaż jest mało wyrazisty. Być może Ty nie lubisz takiego makijażu dziennego, być może Ty malujesz się mocniej ode mnie. Jak najbardziej nie twierdzę, że mocniejszy makijaż dzienny jest zły, no absolutnie. Po prostu ja osobiście, jeżeli maluję się do pracy, jeżeli tego czasu też mam niewiele, to staram się wykonać makijaż bardzo szybko, żeby móc no, nie tracić czasu na siedzenie przed lusterkiem, kiedy jeszcze jest ogrom innych obowiązków. <clears throat> Jeszcze raz delikatnie przyciemnię. Nie wychodzę w kształcie litery V, tutaj pod łuk brwiowy, ponieważ chcę sobie jakby to oko moje trochę zaokrąglić. Czyli ja zaokrąglam tutaj. W ten sposób wjeżdżam pędzelkiem z cieniem beżowym ciemnym, żeby móc troszeczkę to oko zaokrąglić. I tutaj robię tak samo. Dołożyłam sobie drugą warstwę, uznając, że tak będzie właśnie najładniej wyglądało i jak będzie ciut ciemniejsze to załamanie. Dochodzę do połowy oka I również tutaj będę za chwilę rozcierała. <clears throat> Przepraszam Was za to moje chrząkanie, ale ja po prostu no mam jakąś taką chrypkę już od jakiegoś czasu. Nie wiem, mam nadzieję, że przyjdzie lato, wygrzeję troszkę zatoki i będzie lepiej. Zawsze najwięcej czasu schodzi z rozcieraniem. Lubię, jak te granice nie są bardzo wyraźne, dlatego to rozcieranie i rozcieranie i w środek, na środku powieki już weźmiemy sobie inny pędzelek, też płaski, <clears throat> mniejszy, płaski pędzelek. Nałożymy sobie jasny cień. I ten cień, tak żeby rozświetlić ten nasz środek oka. I ten cień to będzie ten, o właśnie, nie wiem, widać go dobrze, z paletki Burn. <clears throat> Przytulam pędzelek z cieniem do powieki jednej i drugiej strony. Robię to w taki sposób, że tutaj mam na przykład nad łukiem bananowym, przepraszam, w łuku bananowym ten bardziej beżowy, ciemny beżowy cień, natomiast tutaj w tą stronę i w stronę środka oka jadę tym jasnym cieniem. <clears throat> Na sam kącik oka nałożę jeszcze mocniejszy cień, o ten, żeby podkreślić tylko i wyłącznie zewnętrzne kąciki oczu. To będzie ten cień. Schodząc na powiekę dolną. Nałożenie takiego cienia na zewnętrzny kącik oka pozwoli nam to oko delikatnie unieść. Są różne techniki malowania oczu. Będziemy sobie próbować różnych. Dzisiaj akurat zastosowałyśmy taką technikę. Następnym razem może być inna. Napiszcie w komentarzu, jaką techniką chciałybyście, żebyśmy się umalowały. No, czas mnie nagli, ponieważ już jest godzina dosyć późna, a ja jeszcze muszę podrzucić dzieci do szkoły. Więc pędzelku, działaj cuda, blenduj szybko, żebym mogła wyglądać dobrze. Jeszcze sobie nałożymy troszeczkę cienia na dolną powiekę oka, żeby nie było takiego odcięcia, jak w tym momencie to wygląda. To nałożymy sobie cień. O ten jasny. O właśnie ten. I od razu będziemy go rozblendowywać.
Nie będziemy robić żadnych kresek, absolutnie nic. Ewen, wydaje Ci się, że jednak Twoje oko jest zdecydowanie za gołe. To znaczy tutaj brakuje czegoś, prawda? Bo to możesz sobie spokojnie zagęścić linię rzęs, czyli po prostu tutaj tą linię. Ja mam akurat zrobiony tutaj wieniec permanentny, ale jeżeli nie masz właśnie takowego, to możesz sobie tutaj zagęścić tą linię rzęs takim pędzelkiem na przykład skośnym, który jest do kresek, albo taki, który jest do linera. Troszeczkę nałożyć ciemnego cienia, który był wyżywany tutaj w zewnętrznym kąciku oka i przelecieć sobie przez całą linię rzęs. Ja teraz to już tylko te rzęsy wytuszuję i w środku tutaj, w wewnętrznym kąciku oka nałożę połyskujący cień, żeby nie było, że nie zastosowałam paletki Nude Shocking. To ten cień to będzie cień piaskowy. Tutaj go mam. Tylko w środeczek. <clears throat> Teraz nałożę na rzęsy serum do rzęs z Eveline. Bardzo lubię to serum. Używam go już od dawna. Od kiedy można powiedzieć nawet weszło na rynek. To ja marzę nim rzęsy. Nie będziemy przyklejać żadnych kępków. Rzęsy postaramy się wytuszować w taki sposób, żeby były w miarę też naturalnie wyglądały. Ok, tutaj trzeba chwilkę poczekać. W międzyczasie mogę sobie zdjąć osypkę i korektorem bądź kremowym, korektorem <laughs> bądź beżowym cieniem możemy sobie poprawić tutaj tą linię. Wezmę czysty pędzelek, który jest płaski tutaj i płaski tutaj. Biorę beżowy cień. Również może być ten z tej paletki Burn. Pierwszy z brzegu. I sobie tutaj poprawiam. Podkład został nałożony, ale zauważyłam, że nadal widać u mnie siniaki pod oczami. Dlatego też ponownie weźmiemy sobie korektor z Eveline Cosmetics i troszeczkę pod oczy teraz nałożę. Tak dosłownie, dosłownie, troszkę, troszkę i tutaj, o, z boku. Weźmiemy sobie to, rozblendujemy gąbeczką. Teraz wytuszujemy sobie rzęsy.
Rzęsy są wytuszowane tuszem do rzęs Eveline. On znajdował się w Mystery Boxie. Na usta nałożę sobie błyszczyk, również z Eveline. Ten powiększający usta. Kilka razy pomalowałam nim już usta od momentu, kiedy go zakupiłam i przyznam, że początkowo nic nie czułam, żeby te usta w jakiś sposób miały niby rosnąć, ale po dłuższym czasie używania go zauważyłam, że rzeczywiście jakby tak delikatnie szczypią. Nałóżmy sobie róż. A dziś może ten bardziej brzoskwiniowy. Róż jest w kremie i rozetrzemy go szczoteczką taką. Oto. A do konturowania twarzy zastosuję Bikor. Bardzo go lubię. Może on jest delikatnie, w zimie on jest troszkę taki zbyt ciemny dla mnie, może delikatnie za ciemny, ale nie daję go dużo, tak żeby tylko troszkę, troszkę sobie wyszczuplić tą część twarzy. Trochę na bródkę. Rozświetlimy sobie jeszcze buzię i użyję do tego perełek rozświetlających z Makeup Factory. Takie delikatne rozświetlenie szczytu kości policzkowych nad łukiem brwiowym z jednej i z drugiej strony. Łuk Kupidyna. Szerszym pędzlem, takim bardziej puchatym pędzlem do pudru. Damy sobie troszeczkę między brwiami. <laughs> Nie chciałam zrobić takiego kleksa między brwiami, dlatego ten pędzel byłby za mały. I zastosowałam ten. Na nosek. Te perełki to mają taki troszeczkę zimny odcień, ale lubię je i dobrze się w nich czuję. A zwieńczeniem całości będzie puder transparentny, który ma za zadanie rozświetlić troszkę moją buzię. I nałożę go również pędzlem puchatym, żeby utrwalić sobie już makijaż.
Ale może nie przesadzę. Jeszcze <laughs> nałożę sobie mgiełkę do twarzy. Tą, która daje efekt blur. Ale odświeżająca jest. I teraz jest takie mokre wykończenie. Fajne, przyjemne. Miał być szybki ten makijaż. No jak zwykle trochę się zeszło, ale teraz w takim wydaniu to myślę, że już mogę udać się do pracy. Ale zanim do pracy, to lecę jeszcze zrobić śniadanie moim robaczkom. Poczekają pewnie już na dole, zgłodnieli. I tak dziwię się, że nie ma okrzyków mamo, głodny. Pewnie za chwilę takie usłyszę. A Tobie życzę dzisiaj miłego dnia i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka, kolejnego filmu. Mam nadzieję, że będziesz razem ze mną i do zobaczenia. Cześć.